Najrzadsze jadalne grzyby w polskich lasach. W głębi bujnych polskich lasów kryją się prawdziwe skarby. Na początek mamy czarną trąbkę. Znana ze swojego wyjątkowego, dymnego smaku, ten grzyb to rzadkie znalezisko i prawdziwa kulinarna rozkosz. Następnym na naszej liście jest borowik szlachetny. Z mięsistą konsystencją i bogatym smakiem to najlepszy wybór dla wielu miłośników grzybów. Ale uwaga, potrafi się dobrze maskować. Często chowa się pod warstwami opadłych liści. Nie zapominajmy o nieuchwytnym muchomorze cesarskim. Wyróżniającym się jaskrawo-czerwonym kapeluszem jest nie tylko ucztą dla oczu, ale także dla kubków smakowych. Ten królewski skarb jest bardzo ceniony i niezwykle rzadki. I wreszcie rydz sosnowy. Z ziemistym aromatem i delikatnym smakiem to kulinarny klejnot, który trudno zdobyć. Więc następnym razem, gdy będziesz odkrywać lasy, miej oczy szeroko otwarte na te rzadkie, jadalne skarby, udanych łowów i pamiętaj, zawsze zbieraj odpowiedzialnie.